Siema. Teraz nagram dla was poradnik, z, jak nagrywać countryballs. Będziecie potrzebować czterech aplikacji. CapCut, który jest tam dalej, ale nie mam go na tej stronie. E, Prowincje Świata, countryballs i Narrator's Voice. Najpierw wchodzimy w Prowincję Świata. I uwaga, tylko tutaj muszę z tego wyjść. Mapy. I tutaj mam ogólnie już swoje mapy. Klikamy ten plusik na dole niebieski. I tutaj nazywamy y, jakoś ten świat. I tutaj, nie wiem, nazwę poradnik. Nik. I tutaj najpierw wam pokażę z rzeczywistej, czyli że jak jest obecnie. I tutaj zapis. No i wchodzimy w ten na samym dole, poradnik. I tutaj teraz zobaczcie. Na początek, nie wiem, jak chcę zrobić na przykład coś wokół Polski, to robię właśnie taki ten, no, zrzut ekranu. Chwila, jeszcze raz, bo coś mi uciekło. Klikamy w to i to tak przycinamy. Cyk, żeby to wyglądało tak. No przynajmniej ja w ten sposób robię. Można jeszcze oczywiście tak zrobić, że na przykład to było bardziej ukryte, że tutaj tak, klikamy w to A trzy, A jeden, a ja zawsze tak zostawiam. I tutaj właśnie ten początek, klikamy w Polskę, a trzeba, żeby było odblokowane napisane, tutaj ten ptaszek zielony i klikamy na jakąś prowincję, na przykład powiedzmy Kaliningrad i całą Litwę. A jeżeli chcecie, żeby całe państwo, na przykład taką Rosję, żeby to nie trwało zbyt długo, to klikacie zmień państwo i na przykład taką Łotwę. O, i cyk. I teraz zrobimy kolejnego screena. No tego, no wiecie, o co chodzi. Znowu klikamy i tak, żeby było, wiecie, o co chodzi, żeby i cyk. A, zapomniałem ustawić prowincja. No i kolejne, i kolejne. Wiecie, o co chodzi. I tutaj kolejny, tutaj wezmę teraz całą Białoruś, Ukrainę, Słowację, Czechy. A, jak chcemy zmienić państwo, to tutaj klikamy w ten krzyżyk i później, nie wiem, na jakieś Niemcy jak chcemy i znowu ten ptaszek, oj, przypadkowo. Hop. I tak w kółko. I wiecie, o co chodzi. I tutaj właśnie kolejny. Cyk.
I widzimy się za chwilę, jak to wszystko zrobię. Albo przynajmniej jednak nie, nie będę robił żadnych cięć. No dobra. Powiedzmy, że to tyle. Teraz wchodzimy w countryballs, aplikację i kraje, które chcecie. Tutaj, jak chcecie, że na przykład jakiś kraj z Afryki, to tutaj macie do wyboru Azja. I tutaj są kraje z Azji, Ameryka. O, tutaj jak jest Ameryka, to są obydwie Ameryki, południowa i północna. Afryka, Australia, Cave Balls to są takie, to co z najnowszego odcinka, gdzie tworzę swoją własną historię świata. To są takie właśnie. I właśnie zrobiłem tak państwa. I jakieś inne, czy już jakieś historyczne, Unia Europejska, no w sumie to nie jest. I widz mnie pod tym najnowszym filmem właśnie zapytał, jak zrobić związek. No to powiedzmy, że tutaj właśnie tak robimy. Jest związek i tutaj klikamy najpierw te trzy kropki i to na górze. Ja już to zrobiłem. Mm, ale wracamy do Europy. Mm, Rosja. Cyk. Ja kiedyś robiłem tak, że też robiłem te zrzuty ekranu, ale, no znaczy screeny, ale według mnie tak jest dużo lepiej i to lepiej wygląda też. No dobra, no to po kolei kraje, jakie tutaj były. Austria nie pamiętam, czy była. Dobra, to nie. Po prostu no. Czechy na pewno były, cyk. Estonia, cyk. Łotwa, cyk. Litwa, cyk. Polska, cyk. I tak wszystkie kraje, które były. No dobra, tutaj można im ustawiać jakieś różne oczy. Tutaj można im jakieś rzeczy, że, że na przykład Słowacja miała piłkę, czy coś. I to są, są wszystkie rzeczy, których używam. A, i jeszcze bardzo ważne, jak chcecie, żeby na przykład jakąś swoją własną flagę, to tutaj możecie sobie wybrać wszystkie te. Nie wiem, wybiorę sobie na przykład to. Tutaj pierwszy kolor sobie ustawiam, jakiś losowy, cyk, drugi, cyk i zastosować. I później też cyk. Teraz wchodzimy w Narrator's Voice.
Tutaj zawsze z tym Narrator's Voice to jest chyba na, zawsze najgorzej. Codziennie sobie dostajecie pieniążka, co jest fajne. Ale... No, reklama. Dobra. Nie no. Ja nie chciał. Ja nie chciał. No. I tutaj wpisujecie, na przykład tutaj możecie sobie wybrać. Oj, no co się dzieje? O co chodzi? Nie wiem, ta aplikacja jest dziwna. Ale... Ale no... No cóż.
I'm gonna try to have a hundred kids and family life.
Nie no, kolejna reklama.
All right.
Chwila. O, dobra. No i tutaj nie wiem. E, jako Polska na przykład, żeby powiedziała się nie sima, tylko siema. Litwo. Tutaj można sobie szukać.
Siema Litwo.
A, tylko chwilę, bo ja mam tutaj dziwny efekt. No dobra, już niech będzie z tym efektem dziwnym. I tutaj klikamy w to, ten tutaj przycisk. I save offline i tutaj można sobie jakoś zapisać. Siema Litwo. I tutaj na przykład, że Rosja powiedziała zmienia się, wszystko, chwila, dobrze napisałem? Zmieniam się w z, z, a dobra, Z S R R.
Zmieniam się w Z S R R.
No dobra. No i zapisujemy, ok. Dobra. I teraz wchodzimy w CapCuta. I tutaj klikamy nowy projekt. No. Wybieramy sobie te zdjęcia, czyli że te, te zrzuty ekranu, co zrobiliśmy. Oj, chwila. Tylko w dobrej kolejności trzeba. Cyk.
Jest. Oj. A, bo tutaj jest chwila, tutaj jak wzięliśmy jakiś, który nie chcemy, to tutaj klikamy na niego, tutaj i usuń. I teraz mamy tylko te, które chcemy. I tutaj, jak chcemy dodać jakąś postać z Countryballs, to na przykład tutaj chcę Polskę i tutaj tak robię, żeby była sobie, cyk. I jak chcę, żeby powiedział właśnie siema Litwo, tam siema Litwa, nie wiem jak ja to wtedy zrobiłem, to uwaga, klikamy audio, dźwięki, to jest drugie od lewej, urządzenie i, to, i tutaj jest na S szukam, bo, to, bo tam było siema, siema, o tutaj gdzieś będzie siema, nie to,
Siema mogę do siema mogę. Siema Litwo.
to jest to.
Siema Litwo.
No jeszcze tam mogłem zrobić, żeby tam Litwa odpowiedziała jakoś, ale no dobra, już niech będzie. No i, i dodaję teraz Litwę. Można kilka naraz, ale teraz zapomniałem, żeby dodać Litwę.
Siema Litwo.
No i tutaj można sobie skracać. Cyk, a tutaj to będzie dobrze? Nie, tutaj nie będzie dobrze wyglądało. Tutaj to też skracamy. Klikamy na to i tak.
Siema Litwo.
I teraz. I tutaj to możecie jak wy chcecie, ale ja zawsze robię w ten sposób, że tutaj audio, wiecie, że jak jakieś państwo coś podbija, to, to tutaj w audio, efekty dźwiękowe i tutaj daję to explosion. Można jeszcze jakieś, ale ja zawsze tego używam. Cyk. I teraz dodajemy znowu Polska. Cyk. To tak skracamy, żeby to nie było jakieś ultra długie. Ile to można przedłużyć, bo to będzie dobrze. Nie, jednak nie. Mm. Też można sobie ułatwiać czasami i tak właśnie można sobie ułatwiać, ale to nie zawsze dobrze pasuje. I właśnie zazwyczaj tak nie pasuje dobrze. Ale no dobra. To jest trochę głośne, ale można na przykład jak jest dla was za głośne, to explosion, głośność i tutaj to ściszyć. Żeby było takie albo takie, albo takie. No dobra, powiedzmy, że tak.
Litwo.
I teraz to tak skracamy, że chwila. No dobra, niech będzie jeszcze, o, dobra. Tutaj cyk i znowu dodajemy explosion.
I tutaj znowu dodajemy Polskę. Tutaj można Litwę, Estonię. A nie, chwila, tam Estonia właśnie została. A, chwila, bo jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Tutaj, że ta Rosja powiedziała, że zmienia się w Z S R R. No właśnie. Dźwięki. Ale tam było na Z to. Trzeba daleko przewinąć, bo jeszcze trochę... O, dobra.
Zmień.
Jest.
Zmienia.
Tutaj trzeba... Można to zrobić w ten sposób, że tutaj bierzemy Rosję i Z S R R. Cyk. Rosja. Chwila. I teraz bym to zrobił tak. Oj, co ja zrobiłem? A, wiem, dobra. Mm, że tutaj przez chwilę jest Rosja. Tutaj Z S R R. Dobra. I teraz cyk. I teraz
Zmieniam się w Z S R R.
tylko trochę. No teraz to jest, to jest słabo zrobione, ale teraz to robię tak byle jak. Ale też pat- trzeba patrzeć, żeby to nie było zbyt blisko krawędzi. No bo później jak to się zmieni na shortsa, to, to przycina trochę tego boku i wtedy nawet ta Litwa jest trochę za blisko boku, ale no już niech będzie.
Zmieniam się w Z S R R.
Ten, a, a dobra. A trzeba teraz to zmienić, żeby to było tak, to tak. A i Słowacja przecież, Słowacji już tutaj nie ma przecież to. No dobra. No i teraz to już wiecie. Tutaj już się po prostu takie najważniejsze rzeczy to już pokazałem.
Siema.
Czyli, że jak, jak robić dźwięk wojny, jak mówić, ale jeszcze nie pokazałem wam jednej rzeczy i z powrotem prowincję świata, bo chciałbym jeszcze wam pokazać, jak robić na takiej pustej mapie. Bo ja wam pokazałem na takiej mapie, która jest w prawdziwym życiu normalnie. A jak czegoś nie wiecie z tych prowincji świata, czego ja wam nie powiedziałem, to tutaj macie poradniki. Jak tutaj klikniecie, tylko chwila, bo tutaj To się trochę ładuje. Dobra. I tej mapy dodajemy. I jak chcemy właśnie, żeby była pusta nazwa, no to teraz poradnik dwa, to tutaj wybiera się czystą. I wybieramy poradnik dwa. I teraz, jeżeli chcemy dodać jakieś państwo, nie wiem, powiedzmy w Warszawie, to jest Warszawa? Nie, to jest Radom, to jest Warszawa. To chwila, tutaj trzeba odblokowany, ustaw. A nie, chwila, co? A nie, dobra, nieważne, nie klikamy na żadną prowincję, nie klikamy. I tutaj wybieramy jakieś pierwsze lepsze, Afganistan i klikamy na Warszawę. I jest teraz to państwo w Warszawie. I znowu, nie klikamy na żadną prowincję, tylko na jakieś morze, na jakieś morze najlepiej. I znowu, Południowa Afryka, to nie wiem, Kaliningrad. Cyk. I teraz, i później sobie wybieramy, że na przykład ten Kaliningrad, R P A, i teraz podbija cały świat. No i później właśnie tak samo, że robicie te screeny, te countryballsy. I właśnie to był mój poradnik. Jeżeli chcecie część drugą z rzeczami, których, którym wam nie wytłumaczyłem, ale mi się wydaje, że z tych rzeczy, które ja wiem, to wszystko. To, to mówcie. A i jak chcemy, żeby właśnie w tym R P A powstało jakieś państwo, to znowu na morze klikamy, Albania na przykład. Oj, <laughs> zmieniłem, że całe państwo, ale no dobra. I właśnie to jest mój poradnik do countryballsów. Dziękuję za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że pomogłem. A, zaczekajcie, bo jeszcze nie pokazałem wam jednej ważnej rzeczy. Wchodzimy z powrotem do CapCuta, a bym zapomniał. Nie pokazałem, jak się to wrzuca na YouTube, ale raczej wiecie, że tutaj to, co tutaj zrobiłem, wiecie, z tą Litwą Polską, to klikacie w prawym górnym rogu CapCuta eksportuj. Tutaj wam się eksportuje. Cyk. I tutaj klikacie gotowe. Teraz wchodzicie w YouTube'a, aplikację YouTube'a. Klikacie w ten plusik, co w środku. Na dole, na dole po środku. Klikacie po lewej stronie to, ten kwadracik. Klikacie w to właśnie, no, w ten filmik, co zrobiliście. Dalej.
Siema Litwo.
On tutaj wam przetwarza. Klikacie ten go ptaszka.
Siema Litwo.
Patrzycie, czy wszystko wam się podoba.
Zmieniam się w Z S R.
Siema Litwo.
Dalej. No ja już tutaj nie będę tego, no, tutaj dodajecie tytuł. Cyk. Ja już tutaj nie będę tego przesyłał, ale klikacie prześlij shorts, short i już. I to już wszystko z mojego poradnika. I ewentualnie jak chcecie dodać jakiś napis w CapCucie, to klikacie na ten wasz projekt, tekst, dodaj tekst i tutaj coś piszecie. Klikacie później, ile czasu tutaj ma być i jakiej wielkości. No już tutaj to powinniście wiedzieć, jeżeli macie CapCuta. No dobrze, to dziękuję za oglądanie do końca. Cześć.